O, rany. W sumie to powinienem pójść Alice, która ma zwiększone trafienie krytyczne. Trochę niedobrze zrobiłem, że wymarnowałem tyle amunicji Browninga. Teraz myślę, żeby to od razu rozwiązało ten problem. No cóż. Strzelaj, Alice. Jakim cudem nie trafiła z tej odległości? To jest niemożliwe. No dobra.
Udało ci się wyeliminować wszystkich dowódców supermutantów. Wróć do biskupa Ghoul.
Dzięki wielkie. Tak, to jest koniec. Super, nie? Wstrząs mózgu. A, to nic. Zszywacz załatwi sprawę. Wow, 3 skrzynki. Nieco krwawi, niestety. Dowódca. No tak, standard. Dowódcy raczej nie mają na wyposażeniu jakiejś super broni. Widzimy kolejnego supermutanta, który się zaczaił. Trochę mi go żal, wiecie? Czekać tak około, nie wiem ile gram, może tak pół godziny czekać na kogoś, kto się zjawi, a tu bam. Mamy Panzer Jackhammer. Nie mam pojęcia, co to jest. Zobaczmy. To jest amunicja. Tak, to chyba kolejna wersja CAFS-a. Sprawdźmy. A, taki sobie. Mały magazynek jak na mój gust. Ale mamy Jackhammera. I amunicję do niego. Ja tym już się nie przejmuję. O, właśnie. To jest zawsze mile widziane. Super steampaki. Myślę, że Rebeka może jeszcze pozbierać nieco śmieci. Aha. Dobra. Chyba mnie musnęło.
A, tak. Alice jest naprawdę świetna. Ze względu na swój... No, to chyba jest perk, który zmniejsza jej o jeden ten punkt akcji użycia broni ciężkiej. Naprawdę bardzo się przydaje. Aha. Czyli udajesz, że mnie nie widzisz. A, dobrze. Widocznie ten granat był słaby. Ten super mutant nie żyje. O, a moja postać wskoczyła na poziom. Zobaczmy. Twardziel. Nie, nie obchodzą mnie takie perki. Chyba mam strzelca wyborowego. Uzdrowiciel ma też. Mutacja. Tak, mutacja chyba powoduje, że albo jakaś cecha się podwyższa, albo obniża, nie wiem. Nie pamiętam zbyt dobrze. Nie widzę tu zbytnio jakichś wyjątkowych perków. Myślę, że po prostu wezmę człowieka czynu znów. Tak. I co mi obniżyło percepcję? Nie mam pojęcia. Albo to ten strój. Właśnie nie byłem pewien, które pancerze obniżają, ale najwidoczniej pancerze 2. Ponieważ reszta je nosząca nie ma. No tak. I tak, używanie broni dla lunatyków. No tak. To niezbyt dobry pomysł.
Czy mogę dać jej po prostu strzelca albo człowieka czynu, bo ma więcej punktów akcji. <clears throat> Główna umiejętność. Zobaczmy. Nie jestem pewien, ale chyba mi się to może przydać. Choćby trochę. Czy to już wszyscy? Nie, jeszcze świr. Wszyscy nagle zaczęli mieć perki do wyboru. Złodziej. Oczywiście, że chcę złodzieja. To... Nie przedobrzyć. Kradzież. Więcej kradzieży. Chociaż i tak już pewnie... Nie wiem, skoro potrafiłem ukraść za jednym zamachem 13 super stimpaków, zatem naprawdę myślę, że już kradzież jest zadowalająca. No dobra, co jest w tej szafce? Czego oni pilnowali? Ha! Małe ogniwa? Żartujecie? Liczyłem na coś lepszego, wiecie? Pistolet laserowy. Tak, to pewnie stąd te małe ogniwa. I granaty. O, kiepskie rzeczy. Ten budynek mnie rozczarował. Ciekawe, czy można było strzelić tamtemu mutantowi przez te dziury. Nie wydaje mi się. No, lepiej zapiszę. Ale nie sądzę, by ta cała misja była taka długa jak poprzednia. Ale kto wie. Dobra, raczej misja składająca się <laughs> jak większość misji z czyszczenia, ale z czyszczenia takiego kompletnie nieskomplikowanego. Ponieważ nie ma zbytnich barykad, umocnień i tak dalej. A niech to. Jeszcze raz, Alice. Pięknie. O rany. Alice jest szturmowcem doskonałym po prostu. O. No dobra. Ale nawet doskonały szturmowiec nie przewidziałby tego.